Szanowni Państwo i miłe osoby spod znaku Koziorożca, to jest czytanie dla Was na grudzień 2024 roku. Wszystkim koziorożcom, które mają w grudniu urodziny, życzę wszystkiego najlepszego. Jednocześnie przypominam Wam, że znak słoneczny, który najczęściej sprowadza nas do tego typu odczytów, to tylko kawałek nas, że mamy też ascendent, planety osobiste w różnych znakach, w różnych pozycjach. Mamy księżyc w horoskopie urodzeniowym. To wszystko też warto uwzględnić i nie ograniczać się tylko do tego znaku słonecznego. Czytanie jest ogólne dla bardzo wielu osób, więc bierzcie z niego, co jest dla Was. Jeśli potrzebujecie indywidualnej rozmowy ze mną, to zapraszam. helixatar@gmail.com to jest mój mail. On jest w opisie tego filmu. Tam też znajdziecie inne miejsca, gdzie można zobaczyć, co robię, wesprzeć kanał. To jest na Patronite, na YouTubie, na Ko-fi i jeszcze tam w paru innych. Za wszystkie wyrazy wsparcia materialne, niematerialne bardzo dziękuję. Można też kanałowi pomóc, zostawiając tutaj pozytywną reakcję, czyli łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Można podzielić się tym materiałem, jeżeli znacie kogoś, kto mógłby chcieć go obejrzeć. Dobra, to tyle tytułem wstępu, a teraz popatrzmy. Koziorożec, grudzień 2024, ostatni miesiąc tego roku. I mamy pustelnika, mamy słońce, 9 kielichów, 9 buław, dużo dziewiątek, arcykapłan, dwie buławy. Okej. Jak w czytaniu jest tyle dziewiątek, to myślę sobie od razu, że to co za intensywny czas. I od razu też mam ochotę wyciągnąć kartę klarowującą do pierwszej karty, pustelnik, który mówi o szukaniu odpowiedzi w sobie i generalnie takim skierowaniu się do wnętrza. Ale czemu on się tutaj pojawił? Księżyc. No, wygląda na to, że coś jest dla Was niejasne.
Że coś jest tajemnicze, że coś jest nie do wypowiedzenia, nie do nazwania i że macie takie poczucie, że potrzebujecie znaleźć odpowiedź na jakieś interesujące Was pytania i energia pustelnika skłania do tego, żeby szukać jej w sobie. Natomiast ja mam wrażenie, że to nie jest takie proste. To znaczy, z tego, co tu widzę, wynika, że brakuje Wam jakiegoś doświadczenia, żeby znaleźć tą odpowiedź. Tak na pierwszy rzut oka, to jest to, co widzę. Że w Was jej nie ma jeszcze, bo jeszcze nie przeżyliście czegoś, co by dało tą odpowiedź. A z kolei na zewnątrz też jej nie ma. <laughs> Nie ma jej ktoś inny też. To jest coś, na co rzeczywiście wy musicie sobie odpowiedzieć, ale w tej chwili jakby nie macie zasobu, żeby to zrobić. Za mało wiecie, za mało jest doświadczenia. Także nie dziwcie się, jeżeli to jest miesiąc, w którym czujecie taki pociąg do samotności, do rozpamiętywania jakichś spraw, do generalnie poszukiwań filozoficznych, zarzucania wędki w głąb siebie, nie? Że tam jest coś ważnego. Natomiast wydaje mi się, że tu jest konieczne jeszcze wytworzenie czegoś. I pierwszą tego zapowiedź mamy w drugiej pozycji, którą jest Słońce. To jest pozycja wyzwania. Wyzwanie to jest w moich czytaniach zachęta do rozwoju. Słońce zachęca do tego, żeby rozpraszać ciemności i żeby emanować energią. Czyli ono jest jakby na drugim krańcu spektrum. W ogóle to czytanie jest takie bardzo przeciwstawne, tak? Rozciągnięte na jakiejś osi. Właśnie na osi aktywność, nieaktywność. Mamy jeszcze ten księżyc, ale już sam pustelnik, on kieruje energię do środka. Słońce wręcz przeciwnie, kieruje energię na zewnątrz. Więc to się pojawia jako wyzwanie, czyli pierwsza intuicyjna interpretacja jest taka, że trudno będzie po prostu to robić, tak? Że nie macie do tego naturalnej inklinacji, skoro kierujecie energię do środka, to trudno ją kierować na zewnątrz. Natomiast w tej pozycji tarot zachęca, żeby temu się może nie tyle przeciwstawić, ale spróbować jednak coś zrobić nie tylko w takim obszarze, który jest dla nas wygodny. Ta pozycja wyzwania zawsze mówi właśnie o poszerzeniu swoich granic, o tym, żeby sięgnąć w takie miejsce, które do tej pory nie było dla nas oczywiste.
Słońce mówi o rozjaśnianiu, co w kontekście tego księżyca, który się pojawił, też jest istotne moim zdaniem, nie? Że poprzez działanie, poprzez emanowanie energii na zewnątrz, coś może się wyjaśnić. Tak? Możecie uzyskać jakąś informację, która wam coś wyjaśni. Natomiast no, jest to wbrew tej głównej energii, nie? Dlatego to jest pewnie wyzwanie. 9 kielichów macie, czyli bardzo dobrą kartę jako waszą moc. To jest oczywiście karta spełniania życzeń, tak? I generalnie uznaje się ją za bardzo korzystną, że człowiek się czuje tutaj we właściwym miejscu i we właściwym czasie. I niczego tutaj nie brakuje, więc może być tak, że wasza moc polega na takim dobrym ułożeniu się w sobie. Braku potrzeb. Nawet tak bym to widziała. Możecie być w takim miejscu, że czujecie, że a właściwie po co ja mam się wysilać? Jest okej tak jak jest. Mam co chciałam, mam co chciałem. W sumie jestem zadowolona z życia, zadowolony. Po co ja mam coś zmieniać? To tak na marginesie, nie? Natomiast może to też oznaczać, że to jest dobry miesiąc w ogóle na sięganie po wasze marzenia. Że możecie mieć dużą taką umiejętność nawet nie osiągania ich, tylko zadawalania się. O, łatwo wam będzie osiągnąć stan takiego słodkiego, nic nie muszę. Wszystko jest okej, tak jak jest. To jest ta karta. Natomiast mówię, wszystko w tym czytaniu mówi, ale nie ulegaj temu. Nie ulegaj temu, nie wiem, lenistwu, takiemu, czy to jest wewnętrzny spokój, takiemu poczuciu, że nic nie muszę. Bo 9 buław jest jako zachęta, a 9 buław to jest zachęta do działania, zdecydowanie. Wręcz do bardzo intensywnego działania, do tego, żeby wykazać się siłą, wykazać się mocą, wykazać się inwencją, twórczością. To jest maksymalna karta doświadczenia, tak? Dziewiątki zawsze mówią o tej najbardziej intensywnej energii. To jest w obszarze ognia, czyli w obszarze działania i pasji. Więc idźcie za swoją pasją, nie przestawajcie też. To jest karta uporu. Może być tak, że coś wam się już nie chce, bo wydaje wam się, że to osiągnęliście. Ta karta mówi, a popchnij to jeszcze trochę i zobacz, co się wydarzy.
Ale przede wszystkim myślę, że to zachęca do tego, żeby jakby działać z własnego wnętrza i we własnym imieniu. Że poprzez to wytwarzanie doświadczenia czegoś jeszcze się możemy dowiedzieć o sobie i o świecie. I że to niesie ze sobą ryzyko jakichś skaleczeń, jak tutaj widać, ale te skaleczenia czegoś ważnego mają was nauczyć. I dlatego te wszystkie karty mówią, nie zamykaj się w tej wieży z kości słoniowej, tylko działaj. Arcykapłan w pozycji czego nie robić, jakiej postawy nie przyjmować. No, pierwsze, co ja pomyślałam, to jest, żeby nie posiłkować się tym, co mówią nam inni, bo inni mają swoją prawdę. Szczególnie tutaj przy arcykapłanie pojawia się postać autorytetu, taki archetyp autorytetu. Autorytet nie będzie miał odpowiedzi na wasze pytania. Tak jak mówiłam, to jest słuszne, że kierujecie się do swojego wnętrza, zamiast szukać odpowiedzi u jakichś nauczycieli czy mędrców, bo w tym wypadku oni wam za bardzo nie pomogą. Tak, także nie stawiajcie się w pozycji ucznia. Natomiast myślę też, że jeżeli pojawi się taki pomysł, że ponieważ ja jestem zaspokojona, zaspokojony i jakby niczego mi nie brakuje, to ja mogę teraz postawić siebie w pozycji autorytetu. To też jest tutaj odradzane, nie? Nie wiem, na jakiej zasadzie by to miało być. Ale generalnie mam tu wrażenie, że tu jest dużo świętego spokoju, dużo jest takiego właśnie zadowolenia, takiego poczucia satysfakcji, nie? Ale te karty wszystkie składają się na taki obraz, że czegoś jeszcze brakuje. Więc nie wchodź w takie buty osoby, która wie wszystko, bo czegoś jeszcze ci brakuje. Co z tego wyniknie na dłuższą metę? No, tu jest zmiana tej energii, jakieś takie wyjście. Dwie buławy mówią o planowaniu działania i o tym, że optymistycznie patrzymy w przyszłość, że tutaj jakby mamy chęć coś zrobić, mamy chęć coś zdobyć. To jest karta podboju, to jest karta podróży i to jest takie przygotowanie się. Natomiast no, ona trzyma w rękach kulę ziemską, czyli ta karta mówi, cały świat należy właściwie do ciebie. Jeśli zechcesz go poznać, jeśli zechcesz go zwiedzać, jeśli zechcesz na niego wpływać, to masz taką możliwość.
Tylko zaplanuj to, zrób to mądrze, tak? W dwóch buławach często wybieramy pomiędzy różnymi ścieżkami, którędy my chcemy iść i co chcemy zobaczyć po drodze, czego chcemy doświadczyć. Więc tu widać takie wyjście z tego trochę gonienia w kółko, mam wrażenie, w tych dziewiątkach i takiego samozamknięcia się, że jest mi tak dobrze, że nie muszę nic robić, nie? Tu jest jednak wyjście na zewnątrz, powiedzenie, ok, może jednak mam jeszcze coś do zrobienia w tym świecie. No i okej. Tak to wygląda na grudzień dla Was, koziorożce. Ja Wam życzę z całego serca powodzenia we wszystkich obszarach Waszego życia. Niech Wam sprzyja zdrowie i pogoda ducha. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnych czytaniach. Cześć.